Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. I tak krótki wstęp, no to jest Euro Truck Simulator. Pierwsza odsłona Euro Trucka Simulatora i to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć na wstępie. A, może jeszcze dodam, że to pierwszy raz w życiu gram w tą grę. Także będę mógł po prostu nie wiedzieć, jak co się robi, więc z góry za to przepraszam. Dobra, nowa gra. Jakie mam tu kraje dostępne? Hiszpania, Portugalia, Francja, Włochy, Niemcy, co tu jest? Szwajcaria. No tak czy tak wybiorę sobie Polskę. Gdzie to się... Tu, kontynuuj. Wybór ciężarówki. Nie jestem pewny. Tak, wybór ciężarówki. No, obejrzymy sobie wszystkie ciężarówki, żeby wiedzieć co i jak. Już widzę na pierwszy rzut oka, że bardzo podobny salon jest w dwójeczce Euro Trucku. 124 tysiące euro to nie. Mamy tylko 100 tysięcy euro na start, także nie szaleję. Nie poszalejemy. No to Scania to raczej nie. To za drogie. O! Może Volvo? Valiant. Obejrzymy wszystkie ciężarówki. 117, jakie ładne Magnum. Też Magnum. Tutaj Mercedes, Majestic. Dobra, kupimy tamte Volvo. No, w Euro Trucku szybciej się to przewija. W dwójce. Jeszcze jedno i jest. Kup. No i jest nasze Volvo. Dobra. Witamy w Euro Truck Simulator. <laughs> Aby uruchomić silnik, wciśnij E lub W, strzałka w górę. Aby go wyłączyć, wciśnij ponownie E. Dobra, więc go uruchamiamy. Spróbuj przemieścić się ciężarówką za pomocy klawiszy przyspieszenie W. A, tak. Podczas jazdy możesz również korzystać z M. Mapa. Wcisnę. A. Kolejne wciśnięcia mapy powodują zmianę skali mapy, a ostateczne ukrycie wciśnij ten klawisz.
O, okej. N. Ekran notesu umożliwia dostęp do mapy Europy. Otwarcie nowych filii, zapoznanie się z postępem w karierze i statystykami. Przyjrzyj się teraz, możesz... Bla, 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 bla. Tylko... Mam już pierwszy problem, jak tu się zatwierdza. Czas na przyjęcie pierwszego zlecenia. Uda się do terminalu zaznaczenia na mapie, gdy... A dobra, to już wiem, jak się przyjmuje zlecenia. I tutaj... O, to tam widzę firmę, do której się udam. Oj. Wiecie co, mogę sprawdzić, czy da się na myszce grać, bo ja już jestem przyzwyczajony do grania na myszce, także nie miałbym z tym problemu. No to mogłem to sprawdzić już, okej, trudno. O, ale długa droga hamowania. Nie wyhamowałem nawet. Dobra, to już jedziemy dalej. Zaraz obejrzymy sobie to Volvo od zewnątrz. O, tutaj tylko. A tu nie ma żadnych naczep, to chyba nie będzie żadnych zleceń. Tak, nie ma. A włączę tą mapę. Chwila, to może pójdę się przespać. To powinno pomóc. No to chyba jest jedyna spedycja w tym mieście, ja nie wiem. Tutaj. Dobra, teraz tam. A, może jeszcze tam powiem, że nie gram, gram bez modyfikacji. Że nie stosuję. Ja dopiero co tą grę zainstalowałem. Pierwszy raz w życiu w nią gram, ale przyspiesza szybko. No śmiesznie się dosyć jeździ. Jeszcze jedno tylko muszę sobie... A, też da się komputerek przewijać. Dobra, póki co to Enter. No mi się... Jakieś zleconko by się przydało przecież. I nie miałem świateł wtedy. A, dobra. Więc wiem już, jak się odpalić długie światła.
Tak bez żadnego w sumie zapoznania z tą grą zacząłem. Kiedyś tylko tam parę filmików na YouTube widziałem z tej gry i to wszystko. Także pewnie wiele błędów jeszcze popełnię w tej grze. Ale to... No, chyba normalne na początku, że się popełnia błędy. Okej, teraz już wyhamuję. Chyba. Zielone. No, gra jest naprawdę taka fajna. No, wypowiedziałem się, że znowu nie ma zleceń. No to co ja mam zrobić? Żadnych naczep nie ma. A są, dobra. Co tutaj mam? Do Pragi. Lody. Dobra, to może do tej Pragi pojedziemy. Przyjmij zlecenie. Oj, poczekajcie, gwałtownie strasznie... O, to chciałem włączyć. Oj. <laughs> Dobra. To jak tam tylko klawisz 3 może ułatwić. Aha, bo to sobie co... O, miałem właśnie zobaczyć to Volvo. Niezłe. Dobra, spróbujmy to zrobić na tych lusterkach. Ale chyba z tego będą nici. Jest, dobra. I zobaczmy, jak teraz wygląda nasz zestaw. Kamera na zderzaku. Aha, dobra, zobaczmy szybko te kamery. Tak, tak jak w ETS-ie. I tak będę jeździł na tej. To jest F5. A, to jest mapa. Dobra, ja muszę sobie zaplanować trasę z tego, co rozumiem. No to co? Tak, tak. Tak, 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 tak. I tu do Pragi. Kurczę, szkoda, że tylko tak można. Dobra, w lewo. No, póki co tutaj w lewo. Potem się zajmiemy resztą. Dobra, tylko szybko jeszcze zobaczę, czy można grać na myszce. Kontrola... No, ten...
Można. Dobra, to jest tam to... Tylko... Jak teraz się zmienia kamery? Obraca po ciężarówce. Bo w Euro Trucku jest tak, że trzymam po prostu prawy przycisk i się obracam. Nie no, w takim tempie to ja nic nie dojadę daleko w tym odcinku. Gaz, hamulec, spojrzenie w lewo. A chwila, zobaczę coś takiego. Dobra ludzie, sorry, ale ja kliknąłem na pauzę w nagrywaniu i nie wiem kiedy. I nie wiem, na którym momencie się zatrzymałem, to przepraszam was za to bardzo. Nie wiem, czy o tym wiecie, ale zmieniłem sobie na sterowanie na myszkę i nie umiem się obracać teraz po kabinie i próbuję teraz to zrobić. Nie wiem, w którym momencie właśnie zatrzymałem to. Klawiatura. Aktywacja, Enter, podłącz notes, ekran, to będzie pewnie gdzieś tam na końcu, zrzut ekranu, kamera, rotacja. Zobaczmy teraz. Jest. Dobra, czyli jest wszystko tak, jak być powinno. Czyli tutaj jaka ładna Scania podjechała. No też się nie gra wcale łatwiej, ale już jest odrobinę lepiej. Muszę jeszcze wyczuć te siły hamowania i tak dalej, żeby nie było właśnie takich wpadek. O. Zerknę, czy dobrze jedziemy. To było notes. Tak, jedziemy tak, jak chciałem. O. Zostawię na razie tą kamerę. O. Ludzie, jak ciężko. Chwila, zmienię z powrotem na klawiaturę, tak nie umiem grać. Kontroler. W ogóle jeszcze nie umiem w to grać, ale bez przesady. Dobra.
O. Może też potem pomyślimy coś o German Truck, to się wszystko zobaczy, nie? Czas leci, to właśnie z czasem się okaże, co będzie dalej. No na pewno to jest dwójka jak najszybciej, ale właśnie duże problemy z komputerem dosyć. Przechodziłem format i teraz mam małe problemy. Chwila, bo ja chyba tam na tą pętelkę muszę jechać. Czy nie? Tak, wydaje mi się na tą pętelkę. Dobra, najwyżej źle pojadę, no. Nic na to nie poradzę, bo chciałem te... Już uszkodziłem towar, fajnie. Ojej. Strasznie ciężko się jeździ, strasznie. Ale oczywiście grę polecam. Na pewno są jakieś modyfikacje na fizykę, ja to wszystko ogarnę. Na następnym odcinku będą już jakieś modyfikacje. A, teraz czemu tak słabo przyspiesza, jak ma przyspieszać? O, i dobrze pojechałem, także jest... Okej. Tak sobie teraz klikam... Tak sobie teraz klikam te klawisze, żeby zobaczyć. A niebieskie znaki, te niebieskie tablice to w Niemczech są, nie w Polsce. W Polsce raczej zielone, z tego co się orientuję. To, no tam... Nawet nie wiem, z którego roku to jest gra. Słuchajcie, ja ustawiłem na sekwencyjną skrzynię biegów. Ile ja jadę kilometrów na godzinę, nawet nie wiem. Ciekawe, ile w ogóle to jest ton. Aj. A jaka filia znowu? A ja nie wiem, co to jest filia tam. Nie, na razie to się w tym nie orientuję. Gramy dalej. O. Myślę, że dojedziemy do Prahy i no tam oczywiście zakończy się odcinek. A może tak powiem trochę o wykonaniu tych ciężarówek. No to wiadomo, licencje i tak dalej, no to nie będę się czepiał, tak to powiem, ale mimo wszystko, to znaczy, nie źle to mówię, bo gra jest stara, no powiedzmy sobie szczerze. Chwila, chwila, a gdzie mi pisze stan paliwa? Nie wiem.
Gdzie on pisze? Dobra, nie będzie pisze stan paliwa, bo mógłbym sobie zjechać i zatankować. No i wracając do tych wykonania wnętrz ciężarówek, uważam, że są ładne. O, nie powiem, że realistyczne, no bo tak nie jest. Trochę im brakuje do tego. Też nie jest aż tak źle, że to nie... Nie umiem nawet się nawet wypowiedzieć. Nie jest tak źle, żeby po prostu nie móc w to grać. Poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem, wracamy do gry. No, że nie są takie złe, że w ogóle nie dałoby się w to grać. Są ładne. No. Mniej więcej to taka... Jak to teraz nazwać? Nie budowa, nie kształt. Architektura? Nie. Nie wiem, jak to nazwać, ale ogólnie to jest ładne tutaj. Nie wiem, jak to nazwać po prostu. Jak przyjdzie mi to właściwe słowo, to powiem, o co mi chodziło. Dobra, o, nawet na znakach drogowych mamy, także mapę w sumie mógłbym wyłączyć. Wyłączę, bo mamy znaki drogowe. Także nie ma problemu. No, 173 km już. No, 180 prawie kilometrów pokonane tym Volvem. Szybko idzie. No, jedź. Nie wiem, ja mam nieczytelne trochę te zegary. I nie widzę, ile my jedziemy, ale nawet 80 nie jedziemy, także 70. Możliwe, że to spowodowane jest uszkodzeniem ciężarówki. Ale no, nie wiem, może ja sobie... Nie wiem, co zrobiłem. Nawet 9. bieg mam. Wiecie co? Ustawię sobie, żebym... Poczekajcie chwilę, jak to się zmieniało. Bo... Dobra, jedziemy tak jak jest. Dobra, szybki zrzut na mapę. Tutaj się pożegnamy. Nie, okej, dojadę do tej Pragi. Także długi odcinek się szykuje, nie wiem ile to będzie. No i co by tu jeszcze powiedzieć o samej grze. Jeśli chodzi o lusterka, no to też nie są jakieś super wybitne dzieło sztuki, ale też są, da się z nich po prostu rozczytać, tak też nie wiem jak to powiedzieć, no rozczytać, tak powiem, że po prostu da się z nich zobaczyć, wymanewrować na nich.
Także też nie ma tragedii, jeśli o to chodzi. Czyli ogółem nie marudzę na tą grę. O, włączę kamerę zewnętrzną. Jak się to tutaj ma? Oj. A z tego co wiem, to tutaj można, szybko jeszcze zerknę, można wyłączać symulację zmęczenia itp. To zaraz się z tym zapoznamy. Klawiatura też nie. To będzie gra pewnie. Lusterka wewnętrzne nie. No nie wiem. Dobra. Mniejsza z tym. Tylko nie wiem, czemu on nie chce mi się rozpędzać. Chociaż teraz nawet jedziemy delikatnie pod górę, że to jest ten najtańszy ciągnik z Volvo, to pewnie ma po prostu słabą moc silnika i się nie rozpędza. Może zmienię sobie kamerę. No nie podobają mi się te niebieskie znaki drogowe. Oj, to mi się nie podoba. Chętnie bym to zmienił, bo to w Niemczech są takie znaki niebieskie. W Polsce są zielone, no przynajmniej ja tak, przynajmniej z tego co ja wiem. Chociaż co ja tam wiem. Tutaj Mercedes nas wyprzedza. Właśnie, nawet ruch AI nas wyprzedza, także coś jest tak. Jak będziemy w tej Pradze, to naprawię sobie ciągnik i zobaczymy, czy będzie lepiej. Bo ja tak patrzę, to też na tego ludka takiego patrzę, to też niedługo będzie trzeba w tą pauzę wywinąć. Tylko czemu on tak wolno mi jedzie? Czekajcie, co? Zatrzymam się do zera na poboczu i zobaczę, czy... Tak, zmieniają mi się biegi automatycznie. O, tu są. Ręczny. Dobra, i ruszamy. O, jak ładnie się zrywa. O, puszcza nas, okej. Teraz też zauważyłem, że... Ja nie wiem w sumie, czy tak było, ale słyszałem, że na początku, jak po prostu wyszło ETS2, to że się cieszyli, że po prostu w końcu ruch AI ich wyprzedza. Ja tu patrzę i też mnie wyprzedza. Także to... O, proszę, kolejna ciężarówka mnie wyprzedza, to ruch AI. Także nie wiem do końca, o co chodziło, może to ja coś nie dosłyszałem albo źle zrozumiałem, nie wiem. W końcu pierwszy raz gram w tą grę. Dopiero wszystko zrozumiem, jak to wszystko działa.
Lody wieziemy. Czyli co? Chłodnia. A to jest firanka. Nie, chłodnia, okej, chłodnia. Źle spojrzałem, chłodnia. Cofam to, co powiedziałem. Dobra, ile mi tam jeszcze zostało? Słuchajcie, a tak w ogóle to... A dobra, okej. Chciałem już sprawdzić, czy po prostu umiem zapisywać grę. Bo nie wiem, czy tu jest tak jak autozapis, że po prostu tak jak w ETS-ie wychodzimy i autozapis. Nie wiem, czy tutaj też tak jest, tak że wolę sobie zapisać. Tak sobie spróbuję. O, hamulec silnikowy. Co jest? A, dobra. No, z reguły to <laughs> hamulec silnikowy nie jest taki ostry. Ale dobrze. Tak sobie powciskam te guziczki. Żeby... Czy jest ten pomad pewnie pod C. Zgaduję. Dobra, B nie będę już wciskał, te też wiem, co robią. No, L też wiem co. O, długie, to przecież wiedziałem. Dobra, wycieraczki. A, co wiem? U, Y, T to odczepianie naczepy. R nie wiem. E to silnik, to nie będę wciskał. Co ja kliknąłem? Nie wiem nawet. O! Granica. Czesko-polska. Czy tam polsko-czeska, w sumie nie wiem. Czyli już jesteśmy blisko celu. Tak, już blisko. No dobra. No to co? Ja już skończę ten odcinek. O, jak ja wcis... Aha, to ruch AI pewnie trąbi. Myślałem, że ja. I się zdziwiłem. Dobra. Także ręczny, zgaszę sobie światło. Silnik też. Dobra. To do zobaczenia do następnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Trzymajcie się, pa. Gdzie jest W? Tu, dobra. No to cześć.